Te papierowe też można.
Te papierowe są dla fryzjera.
Ale Maria do fryzjera nie chodziła.
A Jezus Mercedesem nie jeździł. Modlę się codziennie o pokój, ale kiedy słyszę sąsiada, wiem, że Bóg mnie doświadcza. Modlitwa jest darmowa, ale rachunek za nią przychodzi w niedzielę. Ksiądz dziś mówił o grzesznikach leniwych. Marek, to było o tobie, nie patrz na mnie. <laughs> My do nieba po modlitwie, a ksiądz już ma niebo na czterech kołach. Dawaj na tacę, Bóg patrzy.
A jak akurat nie patrzy?
To ja patrzę. W kościele nie wolno plotkować, ale po mszy to już inna historia. W piątek nie jem mięsa, bo tak trzeba. <laughs> Ale kiełbasa z ryb to nie grzech, prawda?
Święcona woda zmywa grzechy.
Ale z dziadka to by trzeba było kubeł. Nasz ksiądz to święty człowiek, bo cierpliwie słucha, jak mu wszystko tłumaczę. Niedziela to dzień dla Boga i rodziny. Bóg wybacza, ale ja pamiętam. Spowiedź to piękna rzecz, ale nie wszystko da się powiedzieć w 5 minut. Wiesz, każdy daje na tacę z serca, a ksiądz potem z sercem leci na wakacje. <laughs> Mówią, że dawanie uszczęśliwia, ale bardziej szczęśliwy jest ten, kto zbiera. Cuda istnieją, widziałam, bo z mojej pięciozłotówki zrobił się nowy dach. <laughs> Każdy chce się zbawić, ale niektórzy zaczynają od portfela. Mówią, że duchowieństwo nie ma majątku, ale duch to tam mieszka w marmurach. W kościele cuda się zdarzają. Jak dziadek wytrzyma całą mszę bez chrapania, to jeden z nich. Kochani moi, subskrybujcie mój kanał. Nowe śmieszne filmiki codziennie. Hej!